Cześć, witajcie, ja jestem Troliq. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić profit na Keydropie. Otwieramy sobie taką jedną skrzynkę A K, taką jedną skrzynkę za dziewiętnaście złotych. Otwieramy ją. Uwaga, co wyleci. Wow, wyleciał nam niebieski laminat. Bardzo się cieszę. Pamiętajcie, używajcie mojego kodu keydrop, kod Troliq, żebyście o takie mogli zdobywać. Takie właśnie.
Nie wiem, jak chcesz w sumie.
Robimy kosę.
Posek chcesz zrobić z tego?
No.
Człowieku, jak to ci się nie siądzie.
<laughs> Żartuję.
To ci nie siądzie.
No wiem.
No tym bardziej.
Nie.
Znaczy nie wiem, nie... Jak, jak ja bym był na plusie tyle, to ja bym wypłacił.
Nie no nie. No, dobra. No to siema.